I give you my heart.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Ghost Gamer i w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was mały opening skrzyneczek i chciałem wam powiedzieć, że udało mi się wbić Jessie na 22 rankę i wbić do niej Star Power. I to jest Star Power, gdzie się odbijają kule strzelone przez działko. Dlatego to był mój ulubiony Star Power. Tak ogólnie to się nic za bardzo tu nie zmieniło. Jedynie co to Leona na 22 wbiłem i Franka 21 i ośmiobitowca na 15. I teraz będę chciał wbić B i M na 14. Tutaj już widzicie, klub już jest stworzony, tak jak mówiłem w tamtym pierwszym odcinku. Jest od 0 pucharków, dlatego czekam na was, aż sobie dołączycie. Naprawdę jest miła atmosfera. Na razie jest tu mój jeden kolega. Tak wygląda jego konto. Jakby kogoś to ciekawiło. No. A ja sobie zagramy, myślę sobie B. I otworzymy sobie dwie skrzyneczki na początek. Tutaj nic ciekawego, 21 golda. O, teraz 24, już troszeczkę lepiej. I myślę, że sobie zagramy. Albo wiecie co? Pokażę wam, jak wygląda ten Star Power. Wezmę sobie Jessie i wypróbuj. Chociaż pewnie większość z was wie, ale jakby ktoś nie wiedział. Patrzcie, rzucam tu działko i one strzela i się te pociski odbijają. Tego to jest bardzo, bardzo fajne i pomagające przede wszystkim. Dlatego tak to wygląda. Damy teraz działko jeszcze raz tutaj na środek i sami zobaczycie, jak to dokładniej działa. Niekiedy te działko nie trafia, ale to <laughs> ten. No i sobie zagramy właśnie teraz B. Zagramy sobie rundeczkę solo. A niech będzie jeszcze jedną skrzyneczkę sobie otworzymy. I tutaj z kolei więcej punkcików do Bulla i do Daryla. Do Bulla spoko, bo zbieramy na Star Power.
Do Daryla też. Jak najbardziej spoko. No. Dobra, wiecie co, jeszcze jedną skrzyneczkę, bo nie wiem, tak po prostu skrzyneczkę sobie otworzymy. I zagramy sobie rundeczkę solo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy w ogóle wyjdzie. Które miejsce zajmiemy. W ogóle piszcie, czy macie wy swój klub, bo może ja bym dołączył do waszego klubu, a nie wy do mojego. Ale no nie ukrywam, wolałbym mieć swój własny klub, ale to już tak jakby od was zależy. Idę do ciebie, byku. Ojej. No to fajnie. Rzeczywiście nieźle. 10. miejsce. Minus 3. Ja nie umiem grać ogólnie Bea. Ale zagramy sobie Big Game'a. O nie, nie chciałem tak tego zrobić. A dobra, skoro już zagraliśmy, to już zagrajmy. Przypadkowo mi się klikło zagraj. I Jessie jest, to może być ciężko. Co ten ośmiobitowiec robi? O Jezu. Bea to nie jest dobre. Jeszcze ze Star Powerem. A nie wiem, ja nie wiem. Jak to możliwe, że ja nie trafiłem? Ja się pytam. Pytanie, jaki to jest Star Power. Jeżeli to jest Star Power, gdzie się te pociski odbijają, to może być ciężko. Tak naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Nie, to jest ten Star Power, co ona może uleczyć tą wieżyczkę. Ale to będzie chyba niestety przegrana, bo zbiliśmy jej dopiero 38% w ciągu jednej minuty. No, no. Tutaj też staram się coś obić, ale nie za bardzo umiem. Umieć umiem, ale nie jest to zbyt łatwe. Dostała ode mnie, ale jak zginąłem. Teraz tutaj trochę ją obiliśmy, ale to i tak jest za mało, aby to wygrać.
Strzelamy. Zostało ode mnie znowu za 2000, ale tak jak mówię, to za dużo nam nie pomaga. No już mamy przegraną, ale to tam się tym nie przejmujemy, bo to z tym nie stracimy żadnych pucharków ani nic. Możecie pisać w komentarzach, jaki jest wasz najlepszy czas na wielkiej grze, Big Game'ie, bo to jest 3 minuty. 3 minuty i 35 sekund. Wam pokażę. To grałem wtedy Nitą. I nie pamiętam, albo to byli jacyś słabi gracze. O, zabiłem go. Nie wiem jakim cudem, ale zabiłem go. No i 16 żetonów. Nie jest aż tak źle, ale mogło być lepiej. My teraz też sobie zagramy Jessie. I otworzymy jedną skrzyneczkę. 5 punktów do Leona. Tak ogólnie to nic ciekawego. Nie chcę być wielkim. Dobrze, nie jestem. No bo oni, nie chcę być, bo oni wszyscy jak zwykle na mnie naskakują i potem się nie da grać. Tu jest. Widziałem cię. Nie stało ode mnie, ale słuchajcie, no obiliśmy już jej 23% w ciągu 30 sekund. To nie jest aż tak źle, słuchajcie. Możemy to wygrać. Ratatatata. <laughs> Ratatatata, to nieźle, ratatatata. O nie! Jestem za młody, aby umierać. O, dostała. Nie wiem, czy raz, czy dwa razy, ale dość mocno. Nie, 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 nie. Jak ona nie dostała?
Nie. Tak jak nie ginąłem, a przez minuta 30, a my wyzbyliśmy dopiero 60%. To nie wiem, jak to się dalej potoczy, ale jak widzimy, na razie ta Jessie ucieka. Widać, że się trochę boi i gra pod czas. No to chyba jak każdy w tym trybie. O, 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 teraz ta Shelly może moc... A, ja żyję, ja myślałem, że ja zginąłem. Jeju. Myślałem, że ja zginąłem. Jezu. Dostało ode mnie raz, ale... No ma 10 tysięcy życia. Słuchajcie, no, znowu przegrana. Nie, chyba. To się dopiero okaże. No, przegrana. Ale no, nie jest źle. Zrobiliśmy 54 żetonów. Idealnie na kolejną skrzyneczkę. Myślę, że sobie zagramy jeszcze jedną rundkę Leonem. Otworzymy dwie skrzyneczki, a potem jeszcze raz dwie skrzyneczki. I mogę ulepszyć Piper. Czy otworzyłem trzy? Otworzyłem trzy. To fajnie. Mogę ulepszyć Piper na ósmą. Nieźle. Idziemy na solo. I gramy. Skrzyneczki. To jest Piper. Na ósmej właśnie mocy. Ale ta Piper jest moja, wiecie? Ona nie żyje. Mam nadzieję taką. Nie no, nie wierzę, nie? Już ją miałem prawie. Dobra, zbierzemy sobie Power Cube'a. I ona teraz mi ucieka. O nie, daj się uleczyć, daj się uleczyć. Dobra, idziemy tu. Ona ma już ulta, słuchajcie. To może być nie za ciekawie. Sobie zbierzemy Power Cube. O nie!
Ale co tu zrobić, jak nic nie zrobić? Jeszcze zaczęło nam się lagi robić, jakieś zaniki internetu, nie wiadomo, co tu się dzieje. No cóż, to jest nasza ostatnia rundeczka. Po tej rundeczce sobie otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę i sobie będziemy się żegnać. Ja uciekam od nich. Chyba że wejść na trzeciego. Nie, nie chcę, wiecie? A może bym starał się zabić tego. Są dwa parki, ale tu ktoś pewnie będzie siedział. Nie, dobra, to ja sobie zbiorę. Tako. Tu jest jeszcze jeden. Też sobie zbiorę. Tu jest ten śmibitowiec. Nie, ale ja nie chcę tam wejść, bo on będzie miał mnie na... O Jezu, zostaw mnie. Może być ciężko teraz, słuchajcie. Bo jak widzicie, już jest więcej power cube'ów. O, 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 słuchajcie, patrzcie, patrzcie. Wchodzimy na trzeciego. Aha, ośmiobitowiec na Star Powerze, okej. Chodźcie, go zabijemy. Zostaw tego Dynamike'a. Co? Ach, no dobra, drugie miejsce jest. Nie jest źle. O, to, co straciliśmy, to odrobiliśmy. Na dniach będę starał wbić 10 500, potem 11 tysięcy. A więc my otwieramy skrzyneczkę. I czy będzie chociaż Star Power? Będzie Star Power? Tam nie ma żadnego Star Powera. Po co to komu? Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się najprawdopodobniej, słyszymy się na razie. Najprawdopodobniej w kolejny weekend. Dziękuję wam za oglądanie i bajo!